Citra i Mozaik. Który chmiel jest lepszy? Dwa flagowe chmiele rewolucji piwnej. Natomiast trzeba pamiętać, że Citra ma raptem 18 lat, Mozaik ma 13 lat. Tak więc nie są to chmiele, które charakteryzują się nadmierną stabilizacją genetyczną. W przełożeniu na język ludzki oznacza to, że z roku na rok potrafią mutować, tak więc kolejne zbiory tych chmieli potrafią się czasami dość znacznie różnić od poprzednich. Fajnie sobie więc raz na jakiś czas trzasnąć single hopa, czyli piwo, które jest warzone tylko z jedną odmianą chmielu, po to, żeby sprawdzić, jaką ona formę ma obecnie. Na dzisiaj przygotowałem więc dwa single hopy, jeden chmielony tylko odmianą Mozaik, drugi chmielony tylko odmianą Citra. Przed Wami więc Trzech Kumpli Full Citra oraz Trzech Kumpli Full Mosaic. Zaczynamy od piwa Full Citra. Zapach jest ładny, złożony i powiedziałbym wręcz bez wyraźnej dominanty. To nie jest jakaś bomba cytrusowa, którą ten chmiel kiedyś bywał. Owszem, są tutaj cytrusy pomarańczowej proweniencji, jest trochę grapefruita, trochę więcej pomelo. Jest jednak również troszeczkę nut żółtych owoców typu brzoskwinia. Jest trochę gruszki łamanej przez jabłko, ale to może być kwestia drożdży. Trochę melona, taka delikatna, powiedziałbym, anyżowość. To wszystko są nuty, pomijając może te cytrusowe, to są bardzo, bardzo subtelne, natomiast składają się na dość złożony całokształt. W ustach piwo jest bardzo puchate i bardzo, bardzo soczyste. Nie jest to specjalnie gorzkie piwo, ale słodyczy też raczej nie ma. No jest naprawdę bardzo, bardzo pijalne, więc tak jak więc mówiłem, Citra, jeżeli jej forma tutaj została wiernie oddana, obecnie wciąż jest cytrusowa, ale z drugiej strony nie jest to jakaś cytrusowa bomba. Jest tutaj też dużo innych nut, które sprawiają, że chmiel jest w zasadzie może ciekawszy niż był kiedyś. Goryczka z kolei ma w tym piwie zdecydowanie cytrusowy charakter. Bardzo dobre. Jedziemy dalej, czyli Trzech Kumpli Full Mosaic. Przede wszystkim moją uwagę związały zielone nuty zapachowe, czyli coś a la guawa łączy się z karambolą. Wszystko jest podszyte cytrusem, takim a la grapefruitowym. Ciekawa jest tutaj nuta, którą określiłbym mianem dusznej, czyli coś a la ziemia zaraz po deszczu latem. To wszystko kulminuje w końcu w takiej lekkiej kwiatowości. Kiedyś Mozaik uchodził za taki mocno naftowy chmiel, nie wyczuwam tutaj niczego takiego. Borówka natomiast na pozostałych ziemiach polskich znana pod nazwą jagoda, no gdybym nie wiedział, że mam jej tutaj szukać, to bym jej pewnie nie odnalazł. Zaś skoro wiedziałem, że mam ją tutaj znaleźć, to być może ją sobie jednak wyobrażam. Jest w każdym razie oryginalnie i niesztampowo. I również tu bym jeszcze bardziej podkreślił bez wyraźnej dominanty. To jest faktycznie chmiel, który smakuje trochę tak, jak nazwa to już zdradza, czyli z mozaiką. W smaku znowu mamy gładkość, soczystość. To piwo jest tym chmielem dosłownie przeszyte. Bardzo umiarkowana słodycz i znowu lekko, choć powiedziałbym wystarczająco podkreślona goryczka. Na zdrowie.